Cześć, witajcie moi kochani bardzo serdecznie w horoskopie wyroczni dnia codziennego na środę dwudziestego marca. Dzisiaj księżyc znajduje się w znaku Panny, ale będzie już przechodził do znaku Wodnika. Kolor dzisiejszego dnia to żółty, a zapach to lawenda. Dzisiaj chciałam Wam podać przepis na olej Persefony. Jak wiecie, dwudziestego pierwszego Ostara. Wszyscy znają mit o Demeter i Korze, Persefonie, która to na pół roku schodzi do swojego męża Hadesa pod ziemię, wtedy mamy zimę, ale na wiosnę wyłania się, przynosi dobrobyt, kwiatki, słoneczko i ćwierkające ptaszki. Taki olej Persefony właśnie pomaga nam w tym, byśmy osiągali sukcesy, użyźnia nasze działania, wzmacnia i dodaje energii, rozświetla ciemności, pozbawia strachu i dodaje mocy. Z czego się będzie składał? Oczywiście potrzebujemy oleju bazowego, może być to chociażby oliwa. Dodajemy kilka kropel smoczej krwi, kilka kropel cyprysu, kilka kropel ylang ylang i dokładnie o godzinie dwudziestej czwartej mieszamy i mówimy. Persefono, Persefono, włóż w ten olej swej mocy promień. Persefono, Persefono, przynieś nam dziś jaśniejsze, słoneczne dni. Taki olej używamy do namaszczania świec, skrapiania wnętrza, w którym mieszkamy, skrapiania swoich nadgarstków, by użyźniać nasze działania. I patrzymy, jaka energia dnia dzisiejszego będzie występowała. Patrzymy, co podpowiedzą nam runy. Powinniśmy zająć się dzisiaj wypoczynkiem i zdrowiem. Z tego względu, że będzie to bardzo dobry dzień na to, żeby znaleźć chwilkę dla siebie, poczytać ulubioną książkę, wziąć świetną kąpiel, zrobić sobie maseczkę. Bardzo dobry dzień na wszelkiego rodzaju zabiegi, poważne bądź mniej poważne, upiększające, ale również w dniu dzisiejszym lepiej mo- działać mogą medykamenty. Może być to korzystny dzień na poważniejsze zabiegi. Zmiany, których możemy się spodziewać, niekoniecznie na początku wyglądają dla nas dobrze, ale potem przynoszą nam radosne rozwiązania. Także możemy dać się zaskoczyć, ale nie powinniśmy dać się <clears throat> zdenerwować, tak żeby ten dzień przebiegał w miłej atmosferze. Środa, dzień Merkurego, dzień rozmów, umów. Merkury nam retrograduje, może być nam nieco trudniej, ale w tę środę mamy pokazaną runę Ansuz, więc tak naprawdę runę Odyna, który również odpowiada za mowę, uczenie się, egzaminy, podpisywanie umów i wszelkiego rodzaju możliwości pisemno-słowne.
Postarajmy się więc wykorzystywać. Będzie to dobry dzień na udanie się po podwyżkę do szefa, na porozmawianie o kłopotach, które siedzą nam w głowie, a niekoniecznie umiemy znaleźć ich rozwiązanie, na to wszystko, co wymaga rozmowy z ludźmi koło nas. Żywioł ziemi wspiera nasze działania finansowe, pokazuje, że możemy silniej, łatwiej, jaśniej zdobywać pozycje, pieniądze i daje nam nowe, skuteczniejsze możliwości. Co nam podpowiedzą jednorożce? <clears throat> Love, czyli miłość jest odpowiedzią na każde pytanie. Jedna z piękniejszych energii wznosząca nas na wyżyny naszych możliwości. Jeżeli działamy przez miłość, więcej udaje nam się działać, więcej udaje nam się zrobić. Z tej perspektywy patrzmy na ludzi i wydarzenia. Nie ma się o co martwić. Twoja cierpliwość będzie nagrodzona. Czyli te wszystkie projekty, nad którymi, nad którymi pracujemy, mają swój czas i swoje miejsce realizacji, ale nagrodzonymi zostaniemy. Śmiech? Śmiech jest jedną z tych aktywności, która podnosi nasze wibracje. Pamiętajcie, żeby puścić sobie dzisiaj dobrą komedię i po prostu rozluźnić organizm i rozluźnić to wszystko, co się do tej pory przy nas nagromadziło. Zaufanie. Zaufaj swoim własnym decyzjom. Idź za głosem serca. Runa Ansuz dokładnie o tej mądrości mówi. Świadomość. Umacniaj świadomość chwili obecnej. Sens życia, którego poszukujesz, tkwi w teraźniejszości. Pamiętajcie, że my jesteśmy tu i teraz, że niekoniecznie możemy panować nad tym, co było wczoraj, a jedynie możemy próbować panować nad tym, co będzie jutro. Miłość własna. Dbaj o swoje ciało. Najlepszy dowód troski o samego siebie to miłość własna i samoakceptacja. Mówi o tym runa Uruz. Zadbaj o swoje ciało, o swoje zdrowie, o swój wypoczynek i swoją urodę. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego horoskopu wyroczni dnia codziennego i zapraszam codziennie o dwunastej na moim kanale do wysłuchiwania kolejnych rytuałów i wyroczni na nadchodzące dni. Do zobaczenia. Pa, pa.